W kolejnym numerze Kuriera Tygodniowego wita Państwa Aneta Norkowska. Pilscy radni zdecydowali, że miasto udzieli pomocy ofiarom powodzi na terenie Polski. Wartość wsparcia ma wynieść sto tysięcy złotych. Ostateczną decyzję w sprawie, która niespodziewanie zdominowała tematykę czterdziestej pierwszej sesji Rady Miejskiej w Pile, podjęto po burzliwej dyskusji. Radni postanowili również wystąpić do innych gmin kraju z apelem o podjęcie podobnych działań.
Pomoc dla powodzian na południu kraju stała się tematem obrad radnych w odpowiedzi na propozycję Jacka Buszkiewicza. Nikt z uczestników sesji nie kwestionował konieczności podjęcia tematu. Różnice zdań ujawniły się dopiero przy dyskusji o szczegółach. Krzysztof Majchrzak zaproponował, aby wartość wsparcia udzielonego ofiarom powodzi wyniosła sto tysięcy złotych. Niektórzy radni uznali tę sumę za zbyt wysoką w stosunku do możliwości miasta. Padały inne propozycje. Zbigniew Król nakłaniał uczestników sesji, aby w ramach pomocy dla powodzian zrezygnowali z własnych diet. Propozycję tę poparli inni radni należący do klubu biznesu. Przeciwko niej zaprotestował radny Jan Starczewski. Zarzucił on zwolennikom pomysłu, że łatwo im w taki sposób dysponować czyimiś pieniędzmi, bo sami są ludźmi majętnymi. Większość radnych poparła propozycję wyasygnowania na konto powodzian pieniędzy z budżetu miasta. Niektórzy opowiadali się jednak za pomocą niewielką, rzędu piętnastu tysięcy złotych. Głosowanie przesądziło jednak o przyjęciu propozycji Krzysztofa Majchrzaka. Radni Piły zdecydowali, że miasto udzieli ofiarom powodzi pomocy o wartości stu tysięcy złotych. Szczegółom przedsięwzięcia radni postanowili poświęcić dodatkowe spotkanie. Jego przebieg okazał się również burzliwy. Ostatecznie zdecydowano, że pieniądze na pomoc dla powodzian zostaną wyasygnowane z budżetu przewidzianego na modernizację ulicy Rodakowskiego na Podlasiu, budowę szkoły w tej dzielnicy oraz instalację zjeżdżalni na basenie Wodnik. Radny z Podlasia Franciszek Leszczyszyn, zdenerwowany taką decyzją, opuścił salę obrad.
Hasło pomocy dla ofiar powodzi w miastach na południu kraju spotkało się w Pile z odzewem wielu mieszkańców.
Jednymi z pierwszych punktów przyjmowania darów dla powodzian były siedziba Caritasu w kościele świętego Stanisława Kostki oraz siedziba zarządu wojewódzkiego P C K. Podobny punkt otworzył Bank Żywności, Odzieży i Sprzętu. Mieszkańcy miasta tłumnie odwiedzają miejsca, gdzie mogą złożyć dary.
Brakuje określeń ludzkich, słów na wyrażenie wdzięczności mieszkańcom miasta Piły i indywidualnym mieszkańcom, jak również właścicielom firm, sklepów, hurtowni za dobro, które okazali ludziom znajdującym się w potrzebie.
Tylko w ciągu minionej niedzieli w parafii świętego Stanisława Kostki zebrano cztery tysiące złotych na pomoc dla powodzian. W kościele na osiedlu Górnym wartość datków pieniężnych była dwukrotnie wyższa. Pełne ręce roboty mają osoby pomagające w przyjmowaniu darów w siedzibie Caritas. Akcje pomocy dla powodzian organizowały również na własną rękę grupy mieszkańców miasta.
Zbieramy to, co przede wszystkim jest najbardziej tym ludziom potrzebne w tej chwili, czyli woda pitna, jakieś środki higieny osobistej, czy pieluszki dla dzieci, tudzież niepsujące się środki spożywcze, cukier, makarony, mąki.
Punkt Banku Żywności, Odzieży i Sprzętu otwarty jest codziennie oprócz niedziel w godzinach od ósmej do dwudziestej. W siedzibie Caritasu dary dla powodzian są przyjmowane w godzinach od siódmej do dwudziestej drugiej.
Był taki okres, kiedy przenoszono bardzo dużo odzieży. Teraz jednak już mieszkańcy zrozumieli, że odzieży jest wystarczająca ilość. Przynoszą wodę, artykuły chemiczne, artykuły higieny, koce, łóżka polowe, butle gazowe. Właśnie to, co teraz przede wszystkim jest tym ludziom dotkniętych kataklizmem potrzebne. Szczególnie potrzebna jest woda. Są to takie moje najświeższe informacje, które zaczerpnąłem z Caritas Opolskiego.
Kontakt z punktami przyjmowania darów w Pile można nawiązać telefonicznie. Do Banku Żywności, Odzieży i Sprzętu należy dzwonić pod numerem czternaście osiemdziesiąt jeden zero zero, do siedziby Caritas pod numerem czternaście osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden, a do siedziby Zarządu Wojewódzkiego P C K pod numerem dwanaście dwadzieścia dwa zero dziewięć.
Dramatyczne informacje z miast dotkniętych powodzią wywołały w Pilskiem zainteresowanie stanem wód w rzekach przepływających przez teren województwa.
Na razie poziom wody rzek w województwie pilskim nie budzi obaw. W poniedziałek czternastego lipca w Pile na Gwdzie wynosił on sto czternaście centymetrów, o czternaście centymetrów mniej niż trzy dni wcześniej. Stan alarmowy na tym punkcie pomiarowym wynosi dwieście centymetrów. Do czternastego lipca nie budził niepokoju również poziom wody innych rzek. W większości z nich, między innymi w Ujściu, Wronkach, Wyrzysku, Drawinach, obniżył się on w okresie od jedenastego do czternastego lipca. Tylko w Białośliwiu poziom Noteci podniósł się w tym czasie o dwanaście centymetrów i czternastego lipca był tylko o dziesięć centymetrów niższy od stanu alarmowego, wynoszącego tam dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Jednak zdaniem dyrektora Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych również tam sytuacja nie budzi niepokoju.
Biorąc pod uwagę to, że Podstawowe opady i spływ wody odbywają się rzeką Odrą i rzeką Wisłą, w zasadzie nie. Natomiast te opady, które w rejonie Częstochowy i źródeł Warty były, nie będą miały wielkiego wpływu z uwagi na zbiornik retencyjny Jeziorsko, gdzie fala zostanie spłaszczona, a przyjście tu do ujścia Noteci praktycznie nie będzie miało żadnego wpływu.
Kiedy mogłoby tu powstać jakieś zagrożenie?
Wtedy, kiedy by skumulowały się opady w podobnej wysokości lub nawet w mniejszej w zlewni rzeki Gwdy, w górnej partii, jak również w górnej partii zlewni rzeki Noteci.
Zdaniem dyrektora Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w sytuacji krytycznej dla Piły zbiornik retencyjny na Koszycach zabezpieczyłby miasto tylko do pewnego stopnia.
Jest również zabezpieczeniem, jakkolwiek niewielkim, gdyż byłby większym zabezpieczeniem, gdyby gromadził w ogóle w Pilskim powinno się pobudować zbiorników gdzieś o objętości dziewięćdziesiąt milionów metrów sześciennych wody. Miałyby to podstawowy wpływ na wprowadzenie wód do Noteci. Natomiast ten zbiornik ma trzy miliony metrów sześciennych, zatem stanowi niewielki procent.
W ostatnich dniach na polecenie dyrektora Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych otwarto na Noteci jaz w miejscowości Nowe. Zdaniem Juliana Włodarczyka wpłynęło to na obniżenie poziomu wód na rzekach w pobliżu Piły. Wyższy stan na Noteci w Białośliwiu należy uznać za przejściowy. Tam bowiem pochylenie koryta rzeki na odcinku jednego kilometra wynosi tylko cztery centymetry, to też ruch wody jest znacznie mniejszy.
Złotów żył w ostatnich dniach imprezą, dzięki której o tym niewielkim mieście słyszy w Polsce coraz więcej ludzi.
W większości ludzi, którzy słyszeli o Euro Eco Meetingu, impreza ta kojarzy się głównie z koncertami muzycznymi znanych zespołów. Również w tym roku czekały na nie tłumy złotowian i gości spoza miasta. Euro Eco Meeting to jednak nie tylko muzyka. Zgodnie z duchem imprezy w trakcie jej trwania czynne było miasteczko ekologiczne. W tym roku promowano w nim nie tylko ekologiczną żywność, ale i ekologiczne piece. Dzięki wygraniu konkursu właścicielką jednego z nich stała się mieszkanka Złotowa z ulicy Zamkowej. Liczba imprez towarzyszących koncertom muzycznym w czasie Euro Eco Meetingu wpłynęła na to, że w ciągu czterech dni Złotów tętnił życiem. W tym czasie roiło się w nim od polityków, znanych osobistości życia kulturalnego i dziennikarzy. Nie brakowało niespodzianek. Jedną z nich był występ Ireny Jarockiej, której towarzyszył chórek złożony ze znanych sportowców. Gwiazdami koncertów muzycznych okazali się zgodnie z zapowiedziami Lady Pank, Urszula i Robert Chojnacki. Ich występów nie udało nam się jednak sfilmować, bo nie pozwolili na to organizatorzy imprezy. Rynek artystyczny rządzi się dziś coraz surowszymi prawami, a najbardziej znani wykonawcy coraz częściej żądają wysokich honorariów od każdej telewizji chcącej pokazywać ich występy. Efekt był więc taki, że w trakcie koncertu gwiazd kamerzystów na widowni w złotowskim amfiteatrze nie było.
W tym roku zbiegły się terminy Euro Eco Meetingu i spotkania Blues Express organizowanego w Zakrzewie. Ta druga impreza cieszy się od lat ogromnym zainteresowaniem miłośników bluesa z całego kraju. Dzięki takim wydarzeniom jak Euro Eco Meeting i Blues Express miasto Złotów i wieś Zakrzewo stają się miejscowościami coraz bardziej znanymi daleko poza granicami województwa pilskiego.
Zmieniają wygląd ulice w centrum Piły. W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o ulicy jedenastego listopada, dawniejszej Bieruta, przy której kiedyś mieściło się wiele zakładów rzemieślniczych. Zmiany zachodzą również w innych częściach miasta. W ciągu ostatnich lat być może najłatwiej to zauważyć przy ulicy Sikorskiego. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych najważniejszym obiektem przy Sikorskiego była siedziba miejskich władz P Z P R, zwana przez wielu mieszkańców ironicznie Białym Domem. Dziś w przebudowanym gmachu mieści się bank. To bardzo wymowna zmiana. Nowy wizerunek ulicy Sikorskiego podkreślają bowiem obecnie nie budynki mieszczące organizacje polityczne, lecz instytucje finansowe. Biznes wkracza tu wszędzie, nawet do pomieszczeń dawnej kotłowni domu kolejarza, zamienionych niedawno na sklep. Symbolem nowego trendu jest fakt, że gospodarzem w domu kolejarza została Wyższa Szkoła Biznesu. Czasem interesy przy ulicy Sikorskiego prowadzi się jakby w starej jeszcze oprawie, o czym świadczy niezbyt wyszukany wygląd niektórych sklepów i zakładów. Coraz częściej jest to jednak biznes na dużą skalę. Dziś przy Sikorskiego mieści się kilka banków. To właśnie ich obecność chyba najwyraźniej uwydatnia zachodzące tu przemiany. Obok banków ulokowano siedziby firm ubezpieczeniowych. Wygląd tych wszystkich gmachów jest wymownym dowodem tego, że obracają one najbardziej chodliwym środkiem i towarem pieniędzmi. Za okazałymi siedzibami banków i towarzystw ubezpieczeniowych przy ulicy Sikorskiego znajdują się jednak również budowle o zupełnie innym wyglądzie. Altanki w ogródkach działkowych, drewniane szopy i kurniki tkwią tu niczym relikty z zupełnie innej epoki.
Ponad dwadzieścia lat temu, kiedy Piła została stolicą województwa, miasto zaczęło gwałtownie zmieniać swój wygląd. Jednym z pierwszych posunięć ówczesnego wojewody był nakaz likwidacji kurników i drewnianych szop na podwórkach i w ogródkach w centrum miasta. Ich widok psuł bowiem wojewodzie Śliwińskiemu wizję Piły jako nowoczesnego miasta europejskiego. Dwadzieścia lat później wiele pilskich ulic zmieniło się nie do poznania. Łatwo to zauważyć na przykład przy ulicy Sikorskiego, którą dziś można by żartobliwie nazwać Pilską Wall Street. Jednak dziwnym zrządzeniem losu to akurat tutaj, w pobliżu banków i innych instytucji finansowych, zachowały się drewniane szopy, którym kiedyś wypowiedział wojnę pierwszy wojewoda pilski. Rażą one dziś niewątpliwie mało estetycznym wyglądem. Równocześnie jednak pozwalają mieszkańcom Piły zrozumieć jedno: jak bardzo zmieniło się to miasto w ciągu ostatnich lat.
Część mieszkańców osiedla przy skrzyżowaniu ulicy Okólnej i Tucholskiej w Pile wzburzyła zmiana organizacji ruchu na jednej z wewnętrznych dróg osiedlowych.
Kilka miesięcy temu przy wjeździe z ulicy Okólnej na drogę osiedlową pojawił się znak zakazu wjazdu. Nieprzypadkowo. Mieszkańcy pobliskich budynków uznali, że bezpieczeństwo ruchu na uliczce prowadzącej przez podwórko wymaga, aby stała się ona jednokierunkowa. dziesiątego lipca taki sam znak ustawiono jednak również przy drugim końcu drogi. Wzburzenie części mieszkańców wywołał zwłaszcza napis pod znakiem, zapewniający prawo korzystania z uliczki tylko mieszkańcom dwóch klatek schodowych jednego bloku.
Praktycznie mieszkańcy tego osiedla nie mają możliwości wjechania na teren tego osiedla, zaparkowania samochodu i tak dalej.
W tym budynku znajduje się sklep, w którym ja pracuję i nie mam na dzień dzisiejszy dojazdu. Kierowca, który przyjedzie za moment z towarem, będę zmuszona nosić go od ulicy.
Z decyzją zapewniającą możliwość korzystania z drogi wewnętrznej mieszkańcom tylko jednego bloku trudno się pogodzić niektórym lokatorom sąsiedniego budynku położonego naprzeciwko parkingu między obu gmachami.
Zawsze też tu wjeżdżamy, gdziekolwiek tylko się ruszę, bo jestem niezdolna do chodzenia. I musi mnie zawieźć pod same drzwi, nie? No to jest utrudnione teraz i niesłuszne.
Lokator bloku przy ulicy Okólnej, wzburzony ostatnią zmianą organizacji ruchu wewnątrz osiedla, podkreśla, że jej wprowadzenie jest dowodem lekceważenia interesów części mieszkańców budynków usytuowanych w pobliżu ulic Okólnej, Tucholskiej i Grabowej. Jego zdaniem nie doszłoby do tego, gdyby prawo wjazdu z ulicy Tucholskiej na drogę wewnętrzną zagwarantowano lokatorom całego osiedla, a nie tylko mieszkańcom jednego bloku.
Miniony weekend nie okazał się wolny od nieszczęść na drogach. Do poważnego wypadku doszło w niedzielę przed południem na pilskiej obwodnicy przy jej skrzyżowaniu z Aleją Powstańców Wielkopolskich. Kierowca pojazdu marki Volvo opuszczającego granicę Piły i kierującego się do Gdańska nie zatrzymał się przed znakiem stop i uderzył w jadący obwodnicą samochód ciężarowy z zagraniczną rejestracją. Skutki zderzenia okazały się poważne dla pasażerek Volvo. Wszystkie zostały przewiezione do szpitala. Jedną z nich okazała się wokalistka Grażyna Łobaszewska. Wracała ona, podobnie jak jej towarzyszki podróży, z festiwalu muzycznego w Chodzieży, gdzie była członkiem jury. W najcięższym stanie wyszła z wypadku piętnastoletnia dziewczyna, jedna ze zwyciężczyń chodzieskiego festiwalu. W pilskim szpitalu umieszczono ją na oddziale intensywnej opieki medycznej. W wypadku nie odnieśli obrażeń mężczyźni jadący samochodem ciężarowym, mimo że po zderzeniu wjechał on w przydrożny las i zatrzymał się na drzewie.
Wiele nazw miejscowości wskazuje na ich związki z postaciami historycznymi. W województwie pilskim mieszkańcy Czarnkowa wiedzą na przykład, że nazwa ich miasta wiąże się w oczywisty sposób z jego dawnymi właścicielami czarnkowskimi. Nasuwa się pytanie, czy mieszkańcy wsi Skrzetusz niedaleko Ryczywołu kojarzą jej nazwę z bohaterem powieści Ogniem i mieczem Henryka Sienkiewicza. Skrzetusz w pobliżu Ryczywołu to zupełnie inna miejscowość niż Skrzatusz niedaleko Wałcza. Nie ma tu na przykład tak okazałego kościoła jak w drugiej z wymienionych wsi. Jest tylko kaplica, wybudowana kilkanaście lat temu. Z innych ważnych miejsc gromadzących mieszkańców wsi trzeba wymienić sklep spożywczy. To właśnie tu zapytaliśmy kilka osób, czy nazwa ich wsi kojarzy im się z czymkolwiek lub kimkolwiek.
Czy panu mówi coś nazwisko Skrzetuski?
Skrzetuski? To znaczy Skrzetus. A nazwisko? Nie.
Ona się uczą w szkole, to powinno...
Nie, nie, nie wiem, jest to coś, tak? Coś jeszcze? Nie, nie wiem.
A skąd się wzięła nazwa Skrzetusz?
By musiał pan się starszych osób pytać, bo my nie wiemy.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Na ten temat nikt nic nie mówił.
Wiem, że kiedyś tam jakiś tutaj Skrzetuski był i ponoć od tego pochodzi ta nazwa, ale dokładnie naprawdę nie wiem. No co dokładnie kojarzę.
Nie wszyscy mieszkańcy Skrzetusza byli skłonni do mówienia przed kamerą. Jedna z kobiet zapewniła nas, że nazwa Skrzetusz wiąże się z postacią Jana Skrzetuskiego, ale zaraz potem uciekła, aby uniknąć nagrania wypowiedzi. Pochodzenia nazwy Skrzetusz nie udało nam się również wyjaśnić w stolicy gminy Ryczywole. Tam nie potrafiły nam pomóc ani pracowniczki biblioteki, ani historyk amator, ani ksiądz proboszcz. Rozwiązania zagadki nie znaleźliśmy też w pobliskiej wsi o intrygującej nazwie Radom, gdzie mieści się szkoła, do której chodzą również dzieci ze Skrzetusza. Roman Chwaliszewski, wojewódzki konserwator przyrody, przyznał, że słyszał o powiązaniach między wyrazami Skrzetusz i Skrzetuski, ale nic ponadto. O Skrzetuskim zrobi się zapewne głośniej, gdy Jerzy Hoffman nakręci zapowiadany już film Ogniem i Mieczem. Może wówczas wzrośnie również zainteresowanie mieszkańców Skrzetusza związkiem między nazwą ich wsi a nazwiskiem szlachetnego rycerza bez skazy z powieści Henryka Sienkiewicza. Zdaniem sanepidu powietrze w województwie pilskim jest czyste. W czerwcu na żadnym z pięciu stanowisk pomiarowych nie stwierdzono przekroczenia dopuszczalnych stężeń dwutlenku azotu, dwutlenku siarki i pyłu zawieszonego. Powietrze w Pile wydaje się szczególnie czyste, jeśli zanotowane tu wyniki porówna się z rezultatami badań w takich miastach jak Katowice, Kraków, Wałbrzych, Żary.
W Pile stacje pomiarowe czystości powietrza znajdują się przy ulicy Kusocińskiego i Okrzei. Druga z nich należy do sanepidu. Jak podkreślają jego pracownicy, usytuowanie stanowiska pomiarowego nie może być przypadkowe.
My działamy w sieci nadzoru ogólnego, a sieć ta obejmuje punkty, które są usytuowane w centrum miasta, w zabudowie wielorodzinnej. Oprócz tego większość budynków tu nie może być podłączona do sieci ciepłowniczej, a więc występuje, występują lokalne kotłownie, które zanieczyszczają powietrze.
W Pile znajdują się dwie stacje pomiarowe czystości powietrza. Po jednej stacji mają Wałcz, Chodzież i Wągrowiec. Jak informuje pilski sanepid, w czerwcu stężenie dwutlenku siarki w punktach pomiarowych wahało się w granicach od piętnastu setnych procent do siedemnastu i pół procent normy średniodobowej. Stężenie dwutlenku azotu wyniosło w tym czasie od jednego do dwudziestu dwóch procent średniodobowej normy. Na każdym z pięciu stanowisk pomiarowych zanotowano w czerwcu znaczny spadek stężenia pyłu zawieszonego. Wyniosło ono od jednego do czternastu procent normy średniodobowej. Czystość powietrza w województwie pilskim łatwo udowodnić, porównując odnotowywane tu wyniki z rezultatami badań w niektórych miastach na południu Polski. W takich miejscowościach jak Katowice, Kraków, Wałbrzych, Tarnowskie Góry, Będzin stężenie dwutlenku siarki w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym przekraczało normę średnioroczną, podczas gdy w Pile wynosiło ono tylko jej ułamek. Przekroczenie normy stężenia dwutlenku azotu zarejestrowano w tym czasie również w niezbyt odległym od Piły Gorzowie Wielkopolskim. Zanieczyszczenie pilskiego powietrza pyłem może się również wydać niewielkie, jeśli sytuację porówna się tu ze stanem atmosferycznym takiego miasta jak Żary. Trzy lata temu stężenie pyłu zawieszonego wyniosło tu ponad sto mikrogramów na metr sześcienny, dwa razy więcej niż dopuszcza norma. Tegoroczne lato przyniosło katastrofalne powodzie mieszkańcom południowej części kraju. Żywiołem siejącym spustoszenie jest jednak również ogień. Niedawno doświadczyli tego mieszkańcy wapniarni niedaleko Trzcianki. W wapniarni w ogniu stanął budynek gospodarczy jednej z rodzin. Przyczyną pożaru okazało się uderzenie pioruna. W płonącej oborze nie było w tym czasie nikogo z gospodarzy. W środku znajdowały się tylko cztery świniaki. Poparzone i zaczadzone zwierzęta strażacy wyciągnęli przed budynek. Tutaj właścicielom nie pozostało nic innego, jak dobić ciężko ranne świnie. Przykremu widowisku przyglądali się mieszkańcy wsi. W akcji gaszenia pożaru w wapniarni brały udział trzy zastępy Straży Pożarnej z Trzcianki oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Białej.
Było bardzo późne zgłoszenie do naszej jednostki, bo od zauważenia od siedemnastej piętnaście do siedemnastej czterdzieści plus czas dojazdu jednostek minęło niemalże pół godziny. Przy tego typu konstrukcji po prostu to trzeba powiedzieć, że pożar za ten okres robi bardzo duże spustoszenie.
Straty, które przyniósł pożar w wapniarni, oszacowano na dwadzieścia tysięcy złotych.
Do groźnych wypadków doszło w ostatnich dniach na promach rzecznych w Walkowicach gmina Czarnków oraz w Ciszkowie. W czasie przeprawy w Walkowicach do wody zsunął się samochód marki Żuk wraz z kierowcą i pasażerem. W Ciszkowie przymusowej kąpieli doświadczyli pasażerowie Opla Omegi oraz przypadkowy kierowca ciągnika. Oba wypadki skończyły się szczęśliwie. Prom w Walkowicach przewozi ludzi i pojazdy. Krótka przeprawa przez rzekę jest z reguły podróżą bezpieczną pod warunkiem, że zarówno przewoźnik, jak i pasażerowie zachowują środki ostrożności. Gorzej jest, gdy się o nich zapomina. Doświadczyli tego kierowca i pasażer Żuka, dla których przeprawa przez Noteć omal nie zakończyła się tragedią.
Prom przycumował do brzegu. Nie zdążył jeszcze pan, który obsługiwał prom, zaczepić linki o ten kołek. I, a kierowca żuka już zaczął zjeżdżać z promu i pod siłą, nie wiem, ciężaru żuk tylnymi kołami wpadł do wody. No i akurat chyba prawdopodobnie w tym momencie yy, zgasł silnik żuka, także nie zdążył, tam jest dosyć stromo, żeby podjechać, nie zdążył podjechać i, no i zaczął powoli się wycofywać do wody, a że tam jest bardzo głęboko, no i wpadł całkiem.
Kierowca i pasażer Żuka wydostali się z tonącego samochodu i szczęśliwie dopłynęli do brzegu. W akcji wyciągania samochodu z rzeki brali udział strażacy z Czarnkowa. ósmego lipca podobny wypadek zdarzył się w Ciszkowie. Tam spowodował go sześcioletni chłopiec, który niepilnowany przez dziadka uruchomił silnik ciągnika w czasie, gdy znajdował się on na promie. Ciągnik zsunął się do wody wraz z przyczepioną do niego maszyną i zahaczonym przez nią samochodem marki Opel Omega. Również to zdarzenie zakończyło się szczęśliwie dla jego wszystkich uczestników, w tym niefortunnego kierowcy ciągnika. Trwają letnie kolonie. Ich uczestnicy wolą z reguły rozrywkę na świeżym powietrzu. Czasem jednak pozwalają się namówić na takie imprezy, jak ta, która jedenastego lipca odbyła się w Pilskim Domu Kultury. Nieczęsto w czasie wakacji domy kultury goszczą w swoich progach dzieci i młodzież szkolną. W pilskiej placówce spotkali się uczestnicy festiwalu piosenki kolonijnej. Wzięły w nim udział dzieci z kolonii w Śmiłowie oraz z oratorium świętego Jana Bosko. Nikt z uczestników imprezy nie sprawiał wrażenia, jakby wyniki były tu sprawą najważniejszą. Liczyła się przede wszystkim wspólna zabawa. Nikogo więc nie zdziwiło, że w konkursie nie przyznano żadnych wyróżnień poza egzemplarzami łamigłówek i świadectw uczestnictwa w imprezie, które rozdano wszystkim kolonistom. Festiwal piosenki kolonijnej trwał kilkadziesiąt minut. Zaraz potem jego uczestnicy pospiesznie opuścili Pilski Dom Kultury, aby znowu wrócić do zabaw na otwartym powietrzu.
Otrzymanie samochodu w prezencie może się wydawać wygraną na loterii. Czasem jednak taki prezent oznacza pozbycie się kłopotu przez darczyńcę i problem dla obdarowanego. Ten samochód mieszkańcy budynków przy ulicy Asnyka i Konarskiego w Pile widują codziennie od tygodni. Jego właściciel najwyraźniej porzucił go na parkingu, gdy pojazd odmówił posłuszeństwa. Dziś znajduje się on już w opłakanym stanie. Starym roburem zainteresowała się chyba tylko okoliczna dzieciarnia, która zmieniła nieco jego wygląd. Można się tylko domyślać, że dla właściciela samochód nie przedstawiał już żadnej wartości i postanowił się go pozbyć w najmniej kłopotliwy sposób, porzucając go na parkingu. Właściwszym miejscem dla starych pojazdów jest z pewnością złomowisko i chyba właśnie tam powinien trafić również ten egzemplarz. Do tej pory jednak roburem naprzeciwko dawnego szpitala nie zainteresowały się jeszcze służby porządkowe. Gdyby to uczyniły, możliwe, że udałoby się im również zidentyfikować właściciela pojazdu. Na samochodzie zachowały się bowiem jeszcze tablice rejestracyjne. Jedno jest pewne, dla miasta podobne prezenty są kłopotliwe. Ewentualni darczyńcy powinni się w takiej sytuacji spodziewać raczej kary za zaśmiecanie otoczenia niż podziękowań. Miniony tydzień nie obfitował w ważne wydarzenia sportowe. Najwięcej atrakcji mieli w nim kibice żużla.
Dobra wiadomość dotarła do Piły z Gniezna. Rafał Dobrucki okazał się najlepszym zawodnikiem półfinałów indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów na żużlu. Już w pierwszym biegu zawodów Rafał pokazał rywalom, że do Gniezna przyjechał po zwycięstwo. Zawodnik Polonii Philips pozwolił się wyprzedzić jednemu z rywali tylko w czternastym wyścigu. W gronie pokonanych przez Dobruckiego zawodników znalazł się aktualny wicemistrz świata Duńczyk Jesper Jensen. Kibiców Polonii Philips Piła ucieszyła również informacja z niemieckiej miejscowości Pfaffenhofen. Startujący tam w półfinałach Mistrzostw Świata Juniorów Rafał Kowalski także odniósł sukces. Kolega klubowy Dobruckiego zdobył w zawodach dwanaście punktów i zajął czwarte miejsce. Relację z zawodów w Gnieźnie nadamy w czwartek w magazynie sportowym Tempo.
Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny dla województwa pilskiego informuje, iż nie dopuszcza się do kąpieli i uprawiania sportów wodnych następujących kąpielisk. Zalew Koszyce w Pile, na jeziorze w Złotowie, na jeziorze w Górznej, na jeziorze w Sławianowie, na jeziorze w Mareńcu, na rzece w Lędyczku oraz kąpieliska miejskiego na jeziorze Rogozińskim w Rogoźnie. W przypadku zmiany jakości wody w wymienionych zbiornikach zostanie wysłany stosowny komunikat Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego. Jednocześnie Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny w Pile informuje, że posiada aktualne komunikaty o przydatności wód do kąpieli z terenu całego kraju i zainteresowanym udziela informacji. Mam dla Państwa jeszcze jeden komunikat.
W związku z trudną sytuacją sanitarno-epidemiologiczną na terenie ośmiu gmin województwa wałbrzyskiego, Międzylesie, Bystrzyca Kłodzka, Kamieniec Ząbkowicki, Bardo, Kłodzko Miasto i Gmina, Lądek Zdrój, Stronie Śląskie, kurator oświaty i wychowania w Pile zwraca się z apelem do rodziców i organizatorów, aby zrezygnowali z wyjazdów dzieci i młodzieży na kolonie i obozy zaplanowane w tym rejonie polskim. Powyższą informację pilski kurator przekazuje w uzgodnieniu z Kuratorium Oświaty w Wałbrzychu. Była to ostatnia pozycja naszego kuriera tygodniowego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program za tydzień.